Sponsorem odcinka jest myjnia i stacja kontroli pojazdów Mobiltest. Dogodna lokalizacja stacji diagnostycznej. Wykwalifikowana kadra i świetne parametry myjni to coś, co powinno przyciągnąć zmotoryzowanych. Zapraszamy. Bielsko-Biała, Żywiecka 192.
I'll be home for Christmas. It's playing on the stereo. That fireside got us feeling good while we're cuddled up praying for snow. Presents wrapped in ribbon under the tree. Let's act like little kids faking sleep to catch a peek. Let's put some cookies out for Santa, dance around in our pajamas to some NSYNC. Singing happy holidays, lost in the magic. Binge watching the classics, staying up all night, counting down to 12:25. 12:25. The retro lights keep glistening while you're spiking up some fresh eggnog. Like all our family traditions, they ain't ever going out of style. We got our light up candy cane ugly sweaters on. We're making memories like we did back when we were young. Let's put some cookies out for Santa, dance around in our pajamas to some NSYNC. Singing happy holidays, lost in the magic. Binge watching the classics, staying up all night, counting down to 12:25. 12:25. Let's put some cookies out for Santa, dance around in our pajamas to some NSYNC. Singing happy holidays, lost in the magic.
Tutaj do mnie. Z racji tego, że nagrodami będą kolorowanki, dlatego są młodsze dzieci. 7-8 lat maksymalnie, no powiedzmy. I młodsze oczywiście. Pytania będą bardzo proste. Kto wie, to podnosi rączkę do góry, dobra?
Jeszcze tu jest jeden chętny, zapraszamy. Dziewczyny, idziecie? Chodźcie. Zapraszamy. Uwaga, jeszcze, jeszcze, dobra. Okej. Słuchajcie, spotkaliśmy się na akcji Świeć przykładem, więc poruszamy temat bezpieczeństwa na drodze. Na pewno był u was w przedszkolu albo pan policjant, albo pani policjantka. Macie stroje policjantów, no super. I jak będziecie dorośli, to kim zostaniecie? Strażakiem czy policjantem?
Ja wolę być antyterroryst.
Antyterrorysta, no to już grubo, no to już grubo. No to super, ale antyterrorysta też musi znać prawo i przepisy i wiedzieć, jak się poruszać. Trzeba być cicho. Uwaga. Okej. Uwaga, zadaję pierwsze pytanie. Jak się nazywa na drodze takie miejsce, po którym pieszy może przejść na drugą stronę ulicy?
Pasy.
Jak na te pasy jeszcze powiemy?
Prawo, lewo.
Patrzymy się lewo, prawo, nie prawo, lewo, lewo, prawo najpierw i jeszcze raz potem w lewo, ale inna nazwa na te pasy. Takie zwierzątko.
Zebra.
Zebra. A już taka fachowa nazwa to będzie przejście dla pieszych. Dla ciebie nagroda, proszę bardzo, kolorowanka. Dziękujemy.
Sponsorem odcinka jest myjnia i stacja kontroli pojazdów Mobiltest. Dogodna lokalizacja stacji diagnostycznej. Wykwalifikowana kadra i świetne parametry myjni to coś, co powinno przyciągnąć zmotoryzowanych. Zapraszamy. Bielsko-Biała, Żywiecka 192.